Początek listopada to dla wielu z nas czas refleksji i zadumy nad przemijaniem. W sposób szczególny wspominamy też wtedy tych, którzy odeszli. Dlatego trzeciego listopada już po raz kolejny Puławski Ośrodek Kultury Dom Chemika zaprasza na widowisko plenerowe Zaduszki Poetyckie. Tegoroczna edycja tego wydarzenia będzie poświęcona w sposób szczególny postaci poetki Haliny Poświatowskiej. W tym roku przypada pięćdziesiąta piąta rocznica śmierci tej artystki. Poetka była w pewien sposób naznaczona piętnem śmierci. We wczesnym dzieciństwie straciła siostrę, sama zmagała się z nieuleczalną wadą serca. Umarła w wieku zaledwie trzydziestu dwóch lat. Bolesne doświadczenia Haliny Poświatowskiej mają swoje odzwierciedlenie w jej twórczości. Podczas zaduszek poetyckich usłyszymy interpretację wierszy poetki w wykonaniu członków Teatru Spód Kwadrat. Wystąpią także młodzi wokaliści kierowani przez Zbigniewa Jonaka. Atrakcją wydarzenia będzie również pokaz tańca z ogniem. Zaduszki poetyckie odbędą się w czwartek, trzeciego listopada na placu przed Puławskim Ośrodkiem Kultury Dom Chemika. Wstęp na to wydarzenie jest wolny.
I ty możesz znaleźć się w gronie naszych zadowolonych klientów. No to co? Robimy logo?